Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu P T F O kropka P L, a w dzisiejszym odcinku z cyklu Taktyczne Rewolucje postanowiłem wraz z kolegami troszkę sobie poszturmować. Jako że odzew na pierwszy materiał z komentarzem na żywo był całkiem ok, i tym razem usłyszycie naszą komunikację wewnątrz zespołu. Jeśli chodzi o samą partię, to cóż można o niej powiedzieć. Szturm na Kaspijskiej nigdy nie był łatwy, więc zaczęło się troszkę chaotycznie. Z minuty na minutę jednak będziemy się mocno rozkręcać, a wszystko uda mi się zakończyć naprawdę zacną akcją. Polecam wam więc obejrzeć materiał do samego końca, a jeżeli spodoba się wam, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować oraz dodać portal do ulubionych. Tymczasem odmeldowuję się Miniu z P T F O kropka P L.
Śmigło chyba było, co?
Dobra, się zaraz to... Tak, to nie, to był jet, jet, jet. Ale spoko, pojedziemy do tego B i się zostawimy. I wsiadłeś, dobra, wskakuj.
O, już spadł się.
To super, super, super.
Są z lewej strony.
Tak, przy B zaraz tam będziemy.
Przy tych betonach okrągła.
Skakujesz? Skakuj, skakuj, wystarczy, wystarczy, wystarczy.
O.
U, panie.
W tym budynku, w którym mamy respa. Dostał.
No właśnie, kurde, ledwo przeżyłem, tu koleś był.
Podjeżdżają dwa czołgi.
No właśnie sponiewieram. Jeden już jest tam ostro przeorany, a drugi, drugi.
Drugim telewizor jest.
Za kontenerem, za tymi kontenerami podwójnymi.
Trafiłem go. Dobra. Uuu, snajper, snajper. Ta. Dobra. Co nas wrąbało? Czołg.
Na prawo też czołg podjeżdżał schowany.
Czołg. Czołg, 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 czołg.
Dobra, czołgu zaraz nie będzie.
Nie
Czo-
A mnie chyba
ma.
nie ma czołgu.
przecież od lewa.
Można tą alfę rozbrajać.
Ale jest dużo gości z tyłu, dużo gości z tyłu.
Dobra, rozbrojona, ekstra. A mamy z dwóch, trzech gości z tyłu nawet.
Tak się...
Oni siedzą tam za tymi murkami.
U, następny, następny, kurwa.
W wieży mnie koleś skosował. Prawa wieża.
Nasza prawa czy ich prawa?
Nasza prawa. Zawsze nasza.
Jest coś w środku, strzeliłem, ale nie zabiłem.
Zabiłem go, zabiłem go, dostał granata.
Dobra. Nie wypuśćmy ich z pierwszej bazy, panowie.
Taki jest plan generalnie.
No, taki jest plan, dokładnie.
Ajajaj, ktoś jest po prawej stronie przy Alfie. Prawa strona tył Alfa, tam koło tego, gdzie można pod wodą przepłynąć.
Wysiadł.
Koło tej tamy. Jest już...
Dobra, dwaj wyjąłem.
Przebiega, przebiega, jest przy Alfie.
Dobra, alfę już będę starał się czyścić.
Wjeżdża.
Nie jak bardzo są przy alfie.
Nasz gość siedzi tutaj, słuchajcie, kampi w rogu i, i pilnuje tej alfy, ale tak pilnuje, że udało mi się podłożyć. Dobra, wie.
Ale tu ktoś gdzieś jest.
Dobra, rozbraja, rozbraja, rozbrojony.
Sorry, nie grałem, bo telefon miałem.
No panie.
A czołg... Gdzie jest ten gościu? No, przed chwilą tu widziałem gościa.
O, fucking kotem musem. Wyjął mnie gość przy alfie, snajper.
A skąd?
Ale tak z przyłożenia, więc z przyłożenia, więc biega gdzieś między budynkami, między budynkiem a...
E, widziałem go chyba, widziałem go chyba.
W budynku są.
Gdzieś, gdzieś tu koło ciebie. Masz go?
Jeden dostał, ale był jeszcze... Tam jeszcze dwóch jest. Jeszcze jeden.
No dwóch mnie wyjęło właśnie, dwóch mnie pojechało. Trzech jest, trzech jest.
Trze, czterech, czterech.
Teraz czterech, bo podnieśli się.
Tak, czterech jest.
Podnieśli się. Czterech naprzeciwko A, panowie, jak możecie... Dobra, jedne, jednego mniej. Super. Resp życia po prostu.
Oj, oj, oj.
Potrzebuję strzelca do czołgu.
I gdzie jesteś? Już do ciebie idę. Lecę, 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 Sander.
Kurde.
Już się kręcę, poczekaj, już mam naprawiarę.
Flankuje nas prawą stroną jeden.
Prawa, prawa strona, prawa strona. Gdzieś tam... Gdzie on siedzi?
Gdzieś... Ja pierniczę.
O!
W krzakach siedzi z prawej.
Kuźwa, ty, moździerz mnie z nas rozwalił.
W tym budynku znowu, w tym budynku
Mortarem, mortarem.
Ale byłem
jest znowu jeden gość. Biegnie do Alfy.
Ma respa z prawej w krzakach.
Mortarem. Mieliśmy dziesięć procent, wiesz, nie ciężko było.
Ja dostałem, będzie podkładał alfę.
Tak.
Przy alfie jeden się położył, leży na zabudowie.
Dostał, dostał, dostał ten od Alfy. Ach. Rozstawiam tu respa, bo...
Heli, heli, heli.
Zdjęliście tego gościa z prawej strony z krzaków? Yy, nad, nad brawo jest nad ten.
Panowie, panowie. Za brawo.
Dostał.
Dostał, ale podłożyli B.
Rozbrajam.
Idę. Rozbrajasz B?
Rozbrajam.
Spoko.
Tak, i dostał w plecy.
Dobra, dobra.
Skąd ten mortar leci?
On jest tam daleko, daleko po lewej stronie. Zresztą widać snop, jak strzela.
No, no właśnie patrzyłem, kurde, ale nie mogłem go...
Właśnie się do niego... Idę się do niego przejść.
Biega gość do Alfy.
Idę go posprzątać.
Jest gość przy Alfie.
Przy Alfie spokój jak na razie.
Dobra, dwóch wyczyściłem. Tutaj, od, od lewej szli.
Śmigło, śmigło leci i czołg, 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 czołg i śmigło.
Czołg jedzie. Prawo.
Czołg, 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 czołg.
Czołg zostawił.
Zostawili czołg.
Zostawił czołg gość.
Biorę, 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 biorę to. Biorę czołg, nie psujcie. Dobra, jedenaście procent. Może przeżyję. Ma ktoś naprawiarkę?
Mocno lewą stroną śmigło leci.
Wycofa się, wycofa się Paweł. A, śmigło dostało, będzie spadał, pewnie będą skakać z niego po lewej stronie. O, wyskoczył jeden gość.
Oberwał ode mnie.
O kurde, tu jest jeszcze, dobra, jednego zabiłem, jest jeszcze jeden tam koło mojego trupa dostał.
Dostał.
Jednego zabiłem w plecy.
Ja też jednego zabiłem. Gdzieś po lewej, po długości.
A, dobra. Ja lecę w pobliżu Alfy, bo tam nikogo z naszych nie zostało.
Czołg uważaj.
Yy, podjechał do Alfy Jeep.
Nie, to jest nasz.
Jeep podjechał do Alfy.
Jedziemy do Alfy, panie.
Już zdjęcia.
A, Jeepa już nie ma. Yy, czołg jedzie do Alfy.
Ten gość z mortarem jest tam.
Czołg jedzie środkiem.
Dostał strzała. Drugiego. Trzeciego. No, aż słup trafiłem. Gdzie mi tym jetem do ludzi?
Przycelował się.
No bo jak dostał cztery strzały, to już jest tak podryza. Kurde, coś mnie od prawej strony...
Ale
Co mnie z prawej strony morduje?
Śmigło startuje. Poszła jedna.
no, to czwórkę mnie znieważyli.
Wyrwał raz.
Roz rozbrajacie tą Alfę?
Dobra, już spada.
Yy, jestem w czołgu, więc nie bardzo mogę jak, ale... Dobra, rozbrojony.
Czekaj, ja zrespię się na tobie i już wskakuję.
Siema.
Siema, siema.
Ej, ej, ej.
Cześć.
Ale gości załatwiłem w końcówce C czwórkami ładnie.
No dobra. Nie mieli najmniejszych szans.
No, troszkę chaotycznie, ale jakoś poszło.
Dobrze było, panie. Osiąg... Cel osiągnięty? Osiągnięty.